Hej, to krótko i na temat i dzisiaj opowiem Wam o taśmach samowulkanizujących marki SCAPA model dwadzieścia pięć zero jeden. Taśma samowulkanizująca SCAPA dwadzieścia pięć zero jeden to specjalistyczna taśma klejąca używana głównie w celu izolacji, uszczelniania i ochrony połączeń kablowych oraz rur. Ze względu na jej zdolność do samowulkanizacji, kiedy jest naciągnięta i owinięta wokół obiektu, tworzy jednolitą, wodoodporną i trwałą izolację. Jest szczególnie ceniona za wysoką odporność na wilgoć i korozję, dzięki czemu doskonale sprawdza się w trudnych warunkach środowiskowych. Prawidłowe ułożenie taśmy zapewnia całkowitą wodoodporność na wodę słodką i morską w bardzo szerokim zakresie temperatur. Taśmy samowulkanizujące nie posiadają kleju. Ich nośnikiem jest kauczuk poliizobutylenowy. Doskonale sprawdzą się między innymi do izolacji połączeń i napraw kabli do czterdziestu sześciu kilowoltów, do połączenia, zabezpieczenia i uszczelnienia dowolnych elementów znajdujących się pod wodą, do ogólnych zastosowań izolacji wodno-uszczelniających, do zabezpieczeń antykorozyjnych rur stalowych, elektronarzędzi oraz innych elementów, do zabezpieczeń i ochrony połączeń mających kontakt z wodą, do podstawowych i zaawansowanych zastosowań dla majsterkowiczów. Taśmy samowulkanizujące poradzą sobie w każdych warunkach, jednakże warto pamiętać o tym, aby w miarę możliwości oczyścić powierzchnię z kurzu, tłuszczu, oleju oraz innych zanieczyszczeń. Istotnym elementem jest prawidłowa aplikacja taśmy. Po ściągnięciu folii ochronnej owijamy taśmę z takim naciągiem, aby taśma zwęziła się do dwóch trzecich swojej szerokości, a kolejne warstwy były układane na pięćdziesięcioprocentową zakładkę. Gwarantuje to ścisłe doleganie taśmy do przedmiotu zabezpieczanego i kolejnych warstw taśmy. Naciąg z kolei jest bardzo ważny, ponieważ gwarantuje uzyskanie dużej siły przywierania. Jeżeli warstwy będą ściśle przylegać, to proces samowulkanizacji trwający kilka godzin przebiegnie prawidłowo i zapewniona zostanie szczelność. Po więcej informacji zapraszam Was do karty produktu na naszej stronie internetowej.